Hejka, hejeczka, moi drodzy. Hejka, hejeczka. Wracamy. Dalsze poszukiwania kapitana Sterna, moi drodzy. Słyszałem tutaj, że trzeba porozmawiać z paroma osobami. Jesteśmy TM41. S. No i super. Okej, moi drodzy. Słyszałem, że chyba tutaj to było? Czy nie tutaj? Chyba jednak nie tu. Gdzieś tutaj trzeba się było udać. Zaraz to ogarniemy. Nie tu. O, właśnie tu. Tu się musimy udać. I pogadać z tym panem. O, jestem do. Kapitan Stern poprosił mnie, żebym zaprojektował statek. To Devon Goodsy, but to nie zadziała. A, że no to źle przetłumaczyłem, ale wiecie, o co chodzi. Kapitan Stern gdzieś wyszedł, powiedział, coś ma do załatwienia. <clears throat> Czy mógłbym prosić, żebym znalazł kapitana Sterna i mu to dostarczył? No problemo, byku, no problemo. Oj, widzicie, stąd się już kolejka zmyła cała. No, witamy w Oceanie Muzeum. Za 50 pokietych możesz wejść, no jasne. Słuchajcie. Jeśli szukasz Sterna, to ja. A to muszą być części, które zamówiłem od pana Stone'a z Devon. Dziękuję, to świetne. Możemy teraz się przygotować na naszą kolejną ekspedycję. I wyjazd od Teamu Aqua. Nasz szef chce te części. Zamknij się i je oddawaj. Oj, nie, nie, byku. Oj, nie, nie. Oj, nie, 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 nie. Oj, nie, nie, nie. Okej, Machop. No, Agniesia tutaj za wiele nie zrobi, niestety. Niestety. Więc tutaj Sizar musi troszkę jej pomóc. <clears throat> Confusion na przykład jej pomoże. I zone-shotuje Machopa. Właśnie tak. A mam w ogóle włosy rozkopane. Przed chwilą się właśnie myłem, bo za niecałą, no nie, za godzinkę do pracy się muszę zbierać, więc teraz nagrywam, jeszcze szybko zmontujemy, zrobimy miniaturkę, wrzucimy i mogę iść do pracy. Ale odcinek najpierw musi być nagrany.
Okej, ten ma Marilla. A może tutaj sobie Agniesia poradzi? Zobaczmy. Scratch. O, tak bym mógł robić. O, tak już nie. Wolałem, jak używał Water Guna. No i Defense Curl. No chciałbym tutaj, żeby to Agniesia sama zrobiła, troszkę expa by dostała w końcu. No Water Gun nam zrobi niewiele, więc jest git. Dasz se radę, Agniesia. Wierzę w ciebie. Emocjonująca walka, ja wiem. Ty się tu nie defensuj już tym Marillem. Dasz se radę, byku. O, critical hit, super, dobra, to już wystarczy. Było blisko. No ale no, słuchajcie, no nie mogę przewidzieć critical hitów. Vulpix? To oczywiście, że zmienia Pokemona. Sensei wchodzi do bitwy. Vulpix level 14, ok. No i Gryzie załatwił sprawę. Mamy pokonani. Łyczek herbatki pozwolę sobie wziąć. A, tak. O, przyszedł szefu.
O, myślę, że jesteśmy z teamu Magma. Nie, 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 kolego. Mówię, jestem zbyt młodzi, żeby zrozumieć, że wszystko, co robi Team Aqua, jest dla dobra świata, bo cały świat opiera się na morzu, nie chcą mnie poszerzyć. Poszli sobie. A i powiedział, że jeszcze poczujemy konsekwencje tego, co zrobimy. Przekazanie Devon Goodsów. O, jeszcze nam podlecili Pokemony. Miło. To są tylko opisy jakichś statków. O, on dał nam temkę. Nawet nie wiem jaką, sprawdźmy. TM 46 to było. A, Thief. Okej. No cóż, moi drodzy. O. <clears throat> Jestem pewien, że gdzieś już cię poznałem. Czy ci się przedstawiłem? I jeśli nie, to nazywam się Scott. Właśnie widziałem, jak Team Aqua stąd uciekał. A, niech zgadnę, ty ich przegoniłeś? No, byku, dobrze zgadłeś. Może, ale tylko może. Ten trener. No dobra. Myślę, że zostaniesz dobrym przyjacielem. So let's... Aha, super. Super! Właśnie tego potrzebowałem. Ciebie w Pokenawie. What I would like to do is tag along with you, but I don't want to keep an eye. Ale chciałbym zostać w kontakcie, ale nie chcę się widzieć. Dobra, idź sobie stąd. Nie chcę z tobą gadać. Dajcie mi spokój z tymi Pokenawami. Nie mam ochoty z wami rozmawiać. Dobra. Czy stąd też sobie już poszli? Tak! O! Profesor!
<laughs> Oj, Gorek, nie spodziewałem się zobaczyć ciebie tutaj. A gdzie jest May? A, widzę, więc podróżujecie osobno. No, słuchaj, tak, jesteśmy rozseparowani. Związek na odległość. Okej, no słuchaj, no to spoko. Nie rozmawiamy już o pokenawach, okej. Dziękuję. Oj, a żebym się wtrynił, co? Podwójna walka. Proszę bez leczenia. Temu już podziękujemy. Marsz tam. Zróbmy tak. Co? Nie działa na Sneasela? <clears throat> No to jeśli to nie działa na Sneasela, no to trzeba będzie zrobić tak. W ten sposób. Dobra, przyspieszę tą animację tego. Ok, Scratch i Confusion. Przyspieszymy, bo on zejdzie. Agniesia level 13. Wiecie co, ja muszę zmienić sobie na szybko kogoś. Agniesie na kogoś muszę zmienić. Na przykład na Senseja. No ale to i tak nie zadziała, no bo... Ok, false swipe i disable. Przestań! Nie tauntować, byku. To niemiłe. A, bo on jeszcze pewnie ten ma jeszcze drugiego Pokemona po Sneaselu, co? No, bo on tam mieli więcej tych Pokemonów, to zgaduję, że tak jest. Gorąco mi się troszkę zrobiło, nie wiem czemu w ogóle.
Co, czemu te false swipe nic nie zrobiły? Może teraz, no. Dziękuję, że w końcu. I co ostatnie? Persjan, dobra. Powinno pójść bez problemu, co? Jak najbardziej. Dziękuję, do widzenia. Pokonani, dziękuję ślicznie, dziękuję, dziękuję, dziękuję. 2240 siana nam rzucili. Nie, ale ja nie chcę was w Pokenawie. Dobra, moi drodzy, my się tutaj powoli zbliżamy już. O, właśnie tutaj kolejna droga, droga 103. Tu jest droga 110. I dalsza część w zasadzie. Nad nami droga rowerowa. Ale to wszystko, moi drodzy, już sobie zeksplorujemy w kolejnym odcinku. Z mojej strony na teraz to już wszystko. Ja wam dziękuję ślicznie za oglądanie. Pamiętajcie, jak odcinki się wam podobają, to strzelcie łapę w górę. Jak tego jeszcze nie robicie, to subka na dole i zostawcie jakiś fajny komentarz. Ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się już w kolejnym odcinku, byczki. Także trzymajcie się, cześć, siemano i